Damage. Wow! Zazwyczaj obrażenia są używane, aby zweryfikować, czy w drużynie znajdowała się jakaś <clears throat> przeszkoda. Ale czy jest to dobra metoda sprawdzania użyteczności teammateów? No oczywiście, że nie. <laughs> Przecież tak robią tylko jakieś noby czy coś. No. Ja nie będę tą przeszkodą. jeden milion obrażeń, dwanaście godzin, wyzwanie, którego jeszcze nikt się nie podjął, ale ja jestem gotów. Czy jest to możliwe? Może. Czy chcę to zrobić? Nie. Ale to zrobię! Tak, dobrze słyszałeś, jeden milion damage'a w dwanaście godzin. Nie widziałem ani nie słyszałem, aby kiedykolwiek, ktokolwiek lub gdziekolwiek takiego zadania się podjął. Więc pomyślałem, że będzie to świetny pomysł. Oj, oj, jak ja się myliłem. Ale żeby challenge miał sens, to postanowiłem też sformułować kilka zasad. Zatem przejdźmy właśnie do nich. Więc tak, wszystko gram na rankerach pięć na pięć. Żeby nie było, że farmię obrażenia na Aramie albo na jakimś łatwym trybie czy czymkolwiek innym. Chciałem powiedzieć, żebym farmił na trójkach, ale no... Rip trójki. Druga zasada nie pozwala mi dodge'ować. Pomyślałem, że powinienem grać każdy matchup, a nie tylko te, które mocno mnie faworyzują. I ostatnia zasada, czyli liczy się czas z gry, bo czekanie w queue trzydzieści minut i doliczanie tego do czasu, no to się mija z celem według mnie. I bez zbędnego zwlekania zacząłem grać. Lecz przed tym pokrótce moja strategia. Moją strategię, którą opracowałem przed zaczęciem, było granie bota, choć jestem mainem topa. I polega ona na wybieraniu dwóch postaci, które wpadły mi w oko, gdy przeglądałem listę herosów. Mowa tutaj o Dravenie i o Karthusie. Dobrze wiesz, że te postacie biją sporo damage'a i dosyć szybko snowballują. I dlatego też, tak jak powiedziałem, tak zrobiłem i pierwszą grę zagrałem jako Draven. Ten mecz był długi, męczący i wypełniony dziećmi polującymi na mnie. Linię porządnie zestąpowaliśmy już od samego początku, co jest powtarzającym się motywem w tym challenge'u. Kupiłem Krakena w szóstej minucie, co dużo mówi o tym, co się działo. A nie działo się nic dobrego dla naszych przeciwników. Bo działa się krzywda. Potem teamfightowaliśmy aż do końca. Byłem jedynym win condition, mając Orianę na topie pod inta, także nie było prosto, nie było łatwiutko, ale koniec końców wygraliśmy. Przypomnę tylko, że zwycięstwa nic nie zmieniają, liczy się tylko i wyłącznie damage, którego na pewno nafarmiłem sporo w tym meczu, a dokładnie pięćdziesiąt siedem tysięcy sto osiemdziesiąt pięć, trzydzieści pięć minut. W tym momencie też pomyślałem, że może za niski próg sobie postawiłem, ponieważ w takim tempie to ja zrobię to szybciutko. Oj, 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 myliłem się, myliłem się bardzo. Kolejny mecz, po małych problemach technicznych, zagrałem Karthusem. Nie był to wybitny mecz w żadnym stopniu. Early solidne, po czym nieudany dive, co trochę utrudniło meczyk, ale game changerem jest ult. Jeden przycisk farmi dwa kafle depsa, przynajmniej dwa kafle. Jako że mieli najedzoną Fest Dianę, ciężko się dosyć grało, ale zintowała to w pewnym momencie, darmowy baron i stąd to już jak z górki. Niby to była średnia giereczka, a i tak czterdzieści jeden tysięcy depsa. To stawia mnie w okolicach stu tysięcy obrażeń w ciągu jednej godziny. Jest to dziesięć procent obrażeń, które muszę zadać. Niestety, ale potem przyszły gorsze czasy, a mianowicie dwa mecze, które przegrałem.
No dosyć mocno je przegrałem, bo wiesz, im dłuższa gra, tym więcej depsa, więcej się wyfarmi, więc więcej itemów. Jak oponenci mi niszczą bazę w dwudziestej minucie, to jest średniawo. I może nawet byłoby lepiej, ale drużyna? Uja, ja takich szczurów dawno nie miałem. Nie moja wina, że mieli ścieki jako spawn point. Ja jestem z Polski, mam podobnie. W obu meczykach się starałem wbić jak najwięcej depsa. W pewnych momentach miałem nadzieję, że przedłużę mecz, aby chociaż depsa nafarmić, już nie mówię o wygranej, bo early znowuż wygraliśmy solidnie. Ale jak kliknąłem taba, to mi się odechciało trochę grać. Tak nafidowanych asasinów to ja nie widziałem nigdy w swoim życiu, już nigdy ich nie chcę widzieć. Podobnie było z drugą gierką. siedem jeden Kassadin w osiemnastej minucie. To już wiadomo, jak to się skończy. Żegnaj piękny świecie, nie będę za nim tęsknił. Była poświata malutka, że może to wygramy, może. Po czym wyparowała jak moja godność. Po tych tragicznych grach trochę się, jak to się mówi, kurwiłem. Damage nadal jest na dobrej drodze, ale nie jest tak wybitnie jak wcześniej. Ale pamiętaj, dalej gambluj. Każda zła passa ma też przed sobą boską serię. Zwycięstwo za zwycięstwem, oranie za oraniem. Czułem się jak rolnik. Ciężko mi było uwierzyć w to, ile oram. Aż w pewnym momencie pomyślałem, że za łatwe to będzie. W kajdankach bym chyba musiał grać, żeby było równo. Gra Kalistą poszła jak spłatka. Bardzo krótka, ale dobrze zagrana. Całe meczycho zostało przesądzone na walce o smoka, którego i tak dostaliśmy. Zestylowałem na jakichś dzieciach, tańcząc wokół nich jak balerona, yy, znaczy balerina, nie balerona. Punkty swagu dodane. Potem klasyczny Draven pod stompa. Znowu długa, ale obfita w zabójstwa gra. Nie miał w early chłopak szans, choć moja drużyna starała się przegrać to moczycho. Mając tyle apeków w teamie, a mu składał same armory. Wiedział, że jak nie ja, to nikt. Trochę mi ten frajer poprzeszkadzał, nie będę ukrywał. Nawet do sześciu itemów w pewnym momencie doszedłem. Veigar był giga potężny i też był problemem i mógł to wykierować bez problemu według mnie. Ale nie jest tak prościutko, bracie. Na sam koniec szefuncio zawsze wygrywa. Oprócz tych, które przegrywam. Trochę testowałem herosy, którymi nigdy nie grałem, bo się poczułem. Skoro tak dobrze idzie, to czemu by nie? Aszka? <laughs> No Aszka! E, no nie była, to nie był to dobry wybór, to na pewno. Nie popisałem się ani umiejętnościami, ani obrażeniami w tym meczu. Nawet jak na linii dosyć porządne trady były uskuteczniane, tak w mid-late game'ie ciężko było coś upichcić. Nigdy nie dawaj mi gotować, bo skończy się to dosyć średnio. Inaczej już z Tristanem i Kai'Są. Okazuje się, że postacie do dojazdu i bicia depsa dojeżdżają i biją damage, bo kiedy jest heros, który może na jednego spela zone-shotować każdego w drużynie, to uświadamiasz sobie, po co ja w ogóle pikowałem tą Aszkę. Skok za skokiem, ziomy po prostu intowały. Takie zagrywki to by cię w Chinach do więzienia wsadziły. Szkoda, że gierka tak krótko trwała, bo mało depsa przez to wyfarmiłem. Podobnie z Kai'Są, nią akurat zagrałem dwie gry pod rząd i w obu doszedłem do tego samego. Potwornie silny jest ten heros, jak jesteś ahead w gierce. Ciężko było znaleźć moment, w którym mogłem umrzeć w teamfighcie. Jest to po prostu porządne herosisko, które z agro supportem może się wciul popisać, więc tak też zrobiłem i przy okazji znalazłem brata bliźniaka. Bracie bliźniaku, wracaj do domu, tęsknimy z rodziną. Gdzieś w środku wjechały jeszcze gry Karthusem, jedna z nich skończyła się anihilacją niemowlęcą. Modliłem się tej nocy za te małe biedne duszyczki, bo to było nieczyste zagranie ode mnie. Z Karthusem to już tak jest, że nieważne co zrobię, to i tak zadam wciul obrażeń, więc jest to cheat code w pewnym tego słowa znaczeniu. Ale aby osiągnąć cel w postaci miliona damage'a, trzeba używać wszystkich możliwych narzędzi.
Jedyne co to szkoda enemy teamu, bo enemy bot zintował im cały mecz. W pewnym momencie, kiedy byłem gigafed, zrobiłem weryfikację obrażeń i weryfikacja przeszła porządnie. Po tej długiej sesji na dolnej alei doszedłem do czterystu tysięcy depsa w około pięć godzin, co stawia mnie na dobrej drodze do ukończenia tego wyzwania na czas. Lecz w tym momencie mój duo, z którym grałem bota, odszedł. Puf! Nie ma go. Zostałem sam. Samemu przecież nie będę grał bota, więc powróciłem na moje stare, zakurzone stanowisko, czyli top lane. I nie skończyło się to dobrze. Pierwsza giereczka na topie? Dobrze już wiesz, że zagram moim Gragasem. Bomba, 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 ba, bomba. Trudny mecz Fiorę, ale jakoś wyszło. Pozdrawiam cię, stary. I dzięki za donata w postaci wina. Nie bierz tego tak bardzo do siebie, to nie było personalne. Gragasem można farmić sporo depsa, jako że ma on spory poke na linii i dobrze się skaluje, i dobrze się teamfightuje, i dobrze split pushuje, i dobrze, że Riot Games jeszcze go nie znerfiło, bo ta postać jest leciutko broken. Nie o tym mowa. Mowa o oraniu topa. Deps? Zgadza się. Wylew mózgu dostałem w pewnym momencie, ale też byłem mega zmęczony, jako że nie wiem, która to już była gierka z rzędu. Wjechało jeszcze kilka meczychów, niestety blind pickowałem w każdym z nich i nie miałem najwybitniejszych matchupów. I w szczególności mówię o Fiorze, bo dwa razy pod rząd na nią grałem. Ale na pana Gangplanka było znośnie. Z butów go wyrzuciło. Nie miał jak chłop grać. Przy takich sadzonych bombach ciężko jest nie mieć dużego depsa. Nie jest to tak duża ilość jak na Karthusie czy Dravenie, ale nadal spora i wystarczająca, aby być w dobrym tempie do ukończenia tego challenge'u. Szkoda tylko, że tak często trzeba na side'zie siedzieć, bo wiadomo, ja chcę bić damage, ale najlepiej też wygrać, bo jak szybko nas zastępują, to nie będę miał dużo obrażeń. Muszę to w pewien sposób pogodzić ze sobą. Po tym dostałem fila na mida. Sylasika wyciągnąłem, pomyślałem, że mam ochotę nim zagrać. Niestety w Aniwie. Nie najlepiej mi poszło, mało było miejsca do grania, mocno nas przydusili i nie popisałem się w żadnym stopniu w tej gierce. Miejmy nadzieję, że to jedyna taka słabsza gra, ale no z autofilet botem to nic się nie ugotuje. Podjąłem próbę, nie udało się, no trudno. Powrót do brata bliźniaka, czyli mój tak zwany safe zone. Też nie poszło najlepiej, w tej trochę mi przeszkadzała drużyna, bo lejnowałem na Riven z free killami, nie jest to tak proste. Nawet jak ją zabiłem solo, to potem było średnio. A, ale zrobiłem dosyć fajnego place'a. Sksułem Barona, bo imbecyl z enemy Smite'a z klawiatury usunął, dwóch ziomeczków zmiotłem z planszy i do tego przeżyłem. Można powiedzieć, że dosyć nieźle się odbiłem, ale i tak nie zrobiłem za wiele, bo Riven była overfed, overfed. W drugiej już nie było tak fajnie, bo tam byłem kompletnie useless. To, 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 to możemy z tamtej gierki nie pamiętać. Wiadomo, Lilia trochę mi podwiędziła co nieco, ale no to był stomp, nic się nie dało ugrać. Moje place'y były na poziomie Dawida Jaspera, no to się patrzeć nie dało. My bad, drużyno. Jeszcze Aatroxa zadupiłem na koniec dnia, żeby się odkuć, lecz jak możesz zgadywać? Nie odkułem się. Dużo męczenia na śmiecia z Ignite'em, dużo nudów i farmienia. Dopiero później coś zacząłem robić, ale to już za późno, żeby wykręcić porządne cyferki. I powoli zaczynało być coraz gorzej i gorzej. Aż doszło do momentu, gdzie damage był w fatalnej kondycji. Minęło w tym momencie osiem i pół godziny, a mam dopiero pięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy depsa. To oznacza, że żeby osiągnąć upragniony milion, musiałbym zadać ponad czterysta tysięcy obrażeń. trzy i pół godziny. Nie będę ukrywał, trochę się podłamałem w tym momencie, bo byłem przekonany, że już raczej się nie uda. Ale w tym samym momencie coś mnie tknęło. Przypomniałem sobie, co mówił Gragas. W dupie ze mną, abuzuj duo bota. I w tym też momencie byłem zmotywowany, aby iść dalej. Meczyk po nieudanej przygodzie na topie i od razu stompik Dravenem. Zagrałem sobie Stormrazora for fun, Stormrazor O P, Oczywiście to nie jest prawda i raczej nie graj Stormrazora i nie słuchaj moich farmazonów. Mając dwóch tanków i Sylasa w drużynie, jedyną sensowną opcją było wdupcenie się na pałę i farmienie depsa z przeciwników. Doszło to do takiego momentu, że po moim potężnym incie przyjaciel z drużyny chciał mojego supporta reportować, bo ja jako czarnoksiężnik byłem odporny na wszelkie reporty. Zaraz po tym stompie i wygranej na Dravenie odpaliłem na nowo maszynę Karthusa. Niestety nie oddał zwycięstwa, ale nim ma multa, to się nie przejmuje wcale. Gierka trwa prawie pięćdziesiąt minut, zadupczyłem w niej trzysta osiemdziesiąt dwa C S-y i rekord depsa do tej pory, czyli osiemdziesiąt dwa tysiące osiemdziesiąt osiem obrażeń. Jest to największa ilość, jaką zdobyłem podczas całego wyzwania. Nawet jeśli gry nie wygrałem, to zobacz, jak dużo mogłem wyfarmić. Jest to przez to, że często się fightowałem i umierałem w środku teamfighta, aby ultnąć. Ale mniejsza z tym, zerknąłem na zegarek i patrzę, zostało mi bardzo mało czasu, bo około dwie godziny. Więc i przyszedł czas na mega stomp Kai'Są w dwadzieścia jeden minut dwadzieścia sześć zabójstw. Jakby to było I R L, to chyba miałbym rekord. Wygląda to jakoś tak. Nara, narka, siemka, elo, to cześć, na razie, papa. Trochę musiałem pobiegać przeciwników i pointować, żeby wbić jak najwięcej depsa, bo sama gra była dosyć krótka. Następnie zestąpowałem kilka gier najróżniejszymi postaciami. Trochę Dravena, Karthusa, Kai'Sy. Nie było dla oponentów szans. Limit testowałem jak najdalej, żeby jak najszybciej zdobyć tyle depsa, ile mogę. Starałem się jak mogłem, aż w końcu szedłem do trudnej, jakby na to nie patrzeć, sytuacji. A dokładniej, po grze Dravenem, którą zestąpowaliśmy, mówiąc w wielkim skrócie, miałem do zrobienia czterdzieści tysięcy obrażeń, ale zostało dziesięć minut, więc piknąłem tego, co oddał mi najwięcej, Karthusa, i ze wszystkich sił starałem się wygrać tak szybko, jak mogłem, idąc przed siebie jak huragan. Niestety, ale nie udało się. Zadałem sześćdziesiąt sześć tysięcy obrażeń. To oznacza, że w całości udało mi się już zebrać milion szesnaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt siedem obrażeń. Lecz niestety nie zmieściłem się w dwunastu godzinach. Według zasad, które samemu ustaliłem, liczy się czas z gry, a nie kiedy ją zaczynam, więc w wielkim skrócie nie udało się. Jestem niezwykle szczęśliwy, że dałem radę przetrwać tyle meczy, nawet jeśli nie ukończyłem wyzwania w taki sposób, jak chciałem. Ostatecznie uzyskałem dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy osiemset sześćdziesiąt siedem obrażeń. Może zabrakło szczęścia, może trochę umiejętności, ale nie może zabraknąć ciebie w moim gronie subskrybentów, więc subskrybuj w tym momencie. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pa, pa, pa.